Witaj, oto czytanie dla zodiakalnego Skorpiona na grudzień 2024. Sprawdzę w nim, jaka energia Cię prowadzi w tym miesiącu. Potem będzie duży, szczegółowy rozkład na temat tego, co idzie w Twoją stronę. Będą afirmacje, słowa mocy, które możesz powtarzać, żeby poczuć swoją wewnętrzną moc w grudniu. I na końcu jeszcze dodatkowo odczyt z charmsów na temat tego, co Cię czeka w grudniu, także warto zostać do końca. A teraz zobaczmy, jaka energia Cię prowadzi. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, nie wszystko z każdym rezonuje. Bierz tylko to, co z Tobą rezonuje, a jeśli mało co, to zobacz swoje czytanie dla ascendentu, bo ten znak też mocno rządzi Twoim kosmogramem. Zobaczmy, jaka energia prowadzi Skorpiona w grudniu. Wow! Freja, bogini Freja, bogini Wikingów z energią odwagi. Daj się ponieść przygodzie. Bądź odważny i podejmuj ryzyko. Wow, czuję tutaj taką namiętną, pełną pasji, odwagi, determinacji energię. Skorpionie, you are on fire, czyli masz w sobie ogień. Czuję takie słowa, taki przekaz. Wielu z Was zdecyduje się na jakiś odważny krok. Ta decyzja zapadnie w grudniu, a ten krok będzie w styczniu, a może ten krok już będzie pod koniec grudnia. Tutaj ten przełom roku będzie bardzo ważny i też początek. Widzę, że ta odważna decyzja, którą podejmujesz w grudniu, ma wpływ na to, jak potoczy się Twój nowy rok, te pierwsze miesiące też. I ten mocny przekaz, daj się ponieść przygodzie, bądź odważny i podejmuj ryzyko. Może ktoś zaproponuje Ci egzotyczną podróż, albo nie egzotyczną, jakąś taką odważną <laughs> według Ciebie. Zgodzisz się, a może ktoś zaproponuje Ci pracę w zupełnie innym kraju albo mieście i to też dla Ciebie jest odważne i się decydujesz. Albo ktoś proponuje Ci współpracę przy jakimś dużym projekcie i Ty odważnie mówisz też tak, bez wątpliwości, czy dasz radę. Prowadzi Cię energia odwagi, robisz coś odważnego, śmiałego, ale w taki dobry sposób. Nie chodzi tu o głupią brawurę, tylko Ty wiesz, że możesz to zrobić i dlatego się na to decydujesz, chociaż może niektóre osoby w Twoim otoczeniu będą kwestionować tą decyzję, bo one same by się bały tego, ale to jest nieistotne. Ty rób swoje.
Dobrze, teraz zobaczmy jeszcze, co idzie w Twoją stronę. Zacznę kontynuację tematu energii ogólnej, co jeszcze będzie ważne i istotne dla Skorpiona. Wow, wow! <laughs> Energia zwycięstwa, więc coś wybitnie się uda i jest z tym energia drugiej czakry, czakry odpowiedzialnej za energię seksualną i energię kreatywną. Słyszę wiadomość nie dla wszystkich, że jak starasz się o dziecko, to w tym miesiącu może się w końcu udać. Potrzebowałam to szybko powiedzieć, a tak bardziej dla większej grupy wiadomość. Uda Ci się coś, co jest związane z kreatywnością, tworzeniem, rozwojem. Czy to Twojej firmy, Ciebie, Twojej ścieżki, jakieś kreatywne działanie, jakiś pomysł, jakiś kreatywny projekt będzie dla Ciebie zwycięstwem i tutaj to też jest część tej odważnej decyzji. Właśnie ta odważna decyzja prowadzi Cię do zwycięstwa, do kreatywnego zwycięstwa. Także pięknie. Zobaczmy dalej. Czego będzie więcej w Twoim życiu, jaka energia wzrasta. Wow! <laughs> Odwróciła się pierwsza energia szczęśliwej rodziny, więc tutaj też słyszę, że wymyślisz w końcu dla tych z Was, którzy nie potrafią utrzymać równowagi rodzina, praca, w końcu kreatywnie wymyślisz, jak to zrobić i będzie zwycięstwo. Także też będzie więcej czasu na rodzinę, przez to, że też coś się udaje dla tych z Was, którzy dużo pracują, będzie taki oddech ulgi. Jeśli jesteś singlem, singielką, a szukasz miłości, to tutaj w grudniu możesz spotkać kogoś, kto <laughs> będzie jak zwycięstwo w życiu miłosnym. Tutaj będzie też dużo przyciągania cielesnego. Wow. Tak, to co mówiłam, będzie więcej równowagi w Twoim życiu, zwłaszcza jeśli chodzi o równowagę praca, życie prywatne. Tutaj poprzez to, na co się zgodzisz, na jakąś strategię, propozycję, coś odważnego zrobisz, to da Ci zwycięstwo, da Ci też więcej czasu na życie prywatne albo na jakieś Twoje inne cele. I tutaj otwiera się przed Tobą nowy świat dzięki tej odważnej decyzji. Coś się w Twoim życiu poszerza. Jeżeli prowadzisz biznes, to może robi się na większą skalę. Albo poznajesz nowe światy poprzez wyruszenie w podróż. Tak? Tutaj poszerzają Ci się w jakiś sposób horyzonty. Wow! Co za energię, Skorpionie. Dobrze, teraz zobaczmy, z czego się oczyszczasz, co już odpuszczasz w grudniu. O, dużo, dużo odpuszczania też, no ale zwycięsko, tak? Więc odrzucasz wszystko to, co blokuje cię przed zwycięstwem, na pewno. Tak, tutaj była jakaś blokada w tym, żeby twój biznes albo jakieś inne przedsięwzięcie dla ciebie ważne się rozwijało. Coś tutaj szło powoli. Było to spowodowane blokadami w twojej energii, w energii czakry serca. Przez nią właśnie manifestujemy nasze marzenia, tak, prosto z serca. Jest też blokada w czakrze splotu słonecznego, była, oczyszczasz ją teraz w tym miesiącu. Warto sobie pomóc w tym procesie medytacją, żeby zharmonizować energię, bo tutaj więcej procesu harmonizacji w Twoim życiu nam się przecież pojawia, tak? Więc warto podjąć też takie odważne wyzwanie, żeby na przykład dla niektórych widzę medytować codziennie, a dla innych inne, tak? Ale tutaj wzrasta ten temat równoważenia energii, więc jeśli chcesz skorzystać z moich medytacji, które pomogą Ci zharmonizować te czakry, możesz też medytować z energią drugiej czakry, żeby tutaj ją wzmocnić, tak? To zapraszam Cię na moją playlistę czakry, link do niej będzie na końcu czytania. I tutaj mamy też kartę myślącej kobiety, energia żeńska, czyli pasywność, myśli, które sprawiały, że jesteś pasywny, nie idziesz dalej, z takich myśli też się oczyszczasz w tym miesiącu, w grudniu, Skorpionie. Zaraz zapytam o to, jakie jest dla Ciebie największe wyzwanie na grudzień, a jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam za to, że jesteście, że mnie wspieracie, to jest cudowne. Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie filmu. W opisie jest też mój adres e-mail, jeśli chcesz umówić się na sesję prywatną albo zamówić amulet ochronny Orkido, to napisz do mnie wiadomość. Ok, jakie jest największe wyzwanie? O, tutaj jedna karta, druga. Wyzwanie dla Skorpiona w grudniu. Okej. <laughs> Jest karta Słońce, więc pokazuje się, że jakiekolwiek jakieś lekkie przeszkody, to wszystko się rozwiąże.
Oczywiście najważniejszy jest ten proces harmonizowania energii. Jak tylko to będziesz robić, to wszystko się poukłada, bo jest karta Słońce. I tutaj jest ta karta ogrodu. Ten ogród symbolizuje Twoją manifestację. Więc tutaj tylko wyzwaniem może być dla niektórych pozytywne nastawienie, jeżeli masz takie negatywne myśli. Więc warto pracować nad pozytywnym nastawieniem, wtedy wszystko się dobrze poukłada. Ok, i teraz jak wszechświat Cię wspiera, co miłego się dzieje, zobaczymy, jaki tutaj będzie przekaz dla Skorpiona. Ok, czyli tak, tak jak mówiłam, w grudniu ta manifestacja już dowiesz się, że ruszy, zgodzisz się na jakąś propozycję, będzie zwiastun, ale będziesz też cierpliwie czekać i świętować swoje zwycięstwo, tak, w grudniu, bo to wszystko raczej zacznie dziać się od stycznia. I masz też wsparcie od wszechświata a propos tego, żeby mieć jasną wizję swojej przyszłości, bo dla niektórych to było zagmatwane, ale ta odważna decyzja powoduje, że widzisz jaśniej, w którym kierunku chcesz iść, co chcesz zrobić. Też będziesz przestawiać myśli w swojej głowie, tak słyszę, bo widzę, że moja kamera znowu płata figle, jakieś tutaj mamy mocne energie, więc też poprzestawiasz sobie trochę w głowie i zobaczysz jaśniejszą wizję. Masz też dużo w sobie mocy, siły, pewności siebie, ta odważna decyzja też Ci to daje. Wiele osób też Cię widzi właśnie w pozycji takiego lwa, że idziesz za tym, czego pragniesz, nie cofasz się, też masz w sobie taką cierpliwość, jasną wizję i determinację i w tym wspiera Cię wszechświat. Wow, cóż za moc bije ze Skorpiona w grudniu. A jako że masz moc, to zobaczmy, jak sobie dać do niej dostęp, jakie są Twoje słowa mocy. O, mamy dwie afirmacje. Zobaczmy, czytam pierwszą. <laughs> Ufam procesowi przemiany, w którym teraz jestem. No właśnie, Ty ufasz, podejmujesz odważne decyzje, które przybliżają Cię do zwycięstwa i dlatego też jesteś cierpliwy, cierpliwa, bo ufasz temu procesowi przemiany, w którym jesteś. I druga afirmacja. Wyczuwam zamiary innych osób wobec mnie. Jest to dla mnie naturalne. Czyli tutaj też zwiększa się moc Twojej intuicji. Zaczynasz bardziej ufać sobie. Jest to dla Ciebie naturalne, żeby wyczuć sercem, kto ma dobre zamiary, a kto nie. To jest cenna umiejętność. Dobrze, i teraz czas na Twoje charmsy. Co jeszcze idzie w stronę Skorpiona? Wow, tutaj na górę mi się wysunął jeden, zacznę od niego. Podążaj za swoim sercem. Tutaj jak będzie ta odważna decyzja do podjęcia, to podążaj za swoim sercem, nie obawiaj się, to jest bardzo ważne. Jest też charms, który mówi, żyj swoimi marzeniami, więc to też będzie jakaś decyzja do podjęcia odważna a propos jakiegoś marzenia. Idą w stronę Skorpiona pieniądze. Mamy 3 monety, także ta odważna decyzja też poprawia Twoje finanse. Już w grudniu to zobaczysz, ale czuję, że jeszcze więcej zobaczysz od nowego roku. Ważne będą też tutaj sprawy rodzinne w grudniu dla Skorpiona. Ojojoj, momencik, coś tutaj tak, o, jest. Mamy jeden charms, który o tym mówi, drugi charms, który o tym mówi. Także rodzina na jednym z pierwszych planów. Grudzień będzie też jeszcze powolny dla wielu z Was, ale to dobrze, potrzebujecie trochę zwolnić, bo to podjęcie odważnej decyzji to był mocny ruch do przodu, na następny lepiej poczekać do stycznia. Wielu z Was kończy jakąś mocną transformację energetyczną, transformację siebie tutaj w grudniu i właśnie też to zakończenie objawia się tym, że podejmujesz taką odważną, zwycięską decyzję. Ta decyzja to może być powiedzenie komuś tak, bo <laughs> mamy tutaj obrączkę, więc to może być ślub, to mogą być zaręczyny, to też może być jakaś nowa współpraca biznesowa, no ale tutaj też jest dużo energii miłości. Ci, którzy szukają miłości, mogą się zakochać. Tutaj w grudniu jest taka możliwość. Jak ktoś zacznie Ci się podobać, bądź odważny, nie chowaj się, tak? Tutaj z tą kartą odwagi. Wiele z Was poczuje się lepiej, piękniej, jeśli chodzi o to, jak wyglądacie, więc tutaj też poczujecie się atrakcyjniej. No coś ta szminka nie chce się... O, jest, proszę bardzo.
I do tego, no tutaj może być romantycznie. Mamy jedną różę, o, drugą różę, też słyszę, dla niektórych są przeprosiny, idą. Jest znak zodiaku, jest to rak, on sugeruje właśnie też to, że sprawy rodzinne będą ważne. To może być ważna osoba w Twoim życiu, ktoś nowy, ktoś, w kim się zakochujesz. Oprócz raka pojawia się cały trygon wody, czyli jeszcze rak, no i też skorpion, przepraszam, ryby, rak i skorpion, tak? Tutaj jest rak, ryby, skorpion, cały trygon wody. Są też tutaj litery, jest to niesamowite. Zacznę od pierwszej za chwilę. Te litery to mogą być dla Ciebie wskazówki, inicjały, bierz to, co z Tobą rezonuje, ale na pewno jest kolejne potwierdzenie Twojego zwycięstwa w jakiejś sferze życia, bo litera V tutaj nam się pokazała, także zwycięstwo, nawet może być podwójne. I kolejne litery dla Skorpiona. Litera N, litera B, litera C i litera G. Jeszcze raz przeczytam wszystkie litery dla Skorpiona: V, N, B, C, G. Zapraszam Cię na moją playlistę na temat czakr. Tam znajdziesz pomocne medytacje z energią możesz energię każdej czakry tam sobie wyrównać. Tak, to jest bardzo ważny proces. Zapraszam wszystkich zainteresowanych, żeby przejść do tej playlisty, to wystarczy kliknąć w ikonkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.